Cześć, witajcie w kolejnym filmie na tym kanale. Dzisiaj gramy w Survival. No, to drugi odcinek, więc no, dobra. Więc ostatnio skończyliśmy <clears throat> na w jaskini, na kopaniu diamentów. I słuchajcie, dzisiaj będę planować no wejście do Netheru. No i zobaczymy, czy mi się to uda, więc no. Dobra. Więc pierwsza rzecz, jaką bym chciała zrobić, to się po pierwsze wykopać z jaskini, bo no po prostu nie chcę być w środku, bo to bez sensu. Więc słuchajcie, wyjdziemy na dwór i mam żelazo, to zrobię wiaderko i tego, i zrobię portal. No. I tak będzie chyba najlepiej. Taka najlepsza sytuacja dla mnie, więc słuchajcie. Wykopujemy się. Akurat jestem bardzo wysoko, czy nisko, więc trochę będzie kopania. Jestem pod łąką, czyli nie muszę się obawiać, że się wykopię pod ocean, bo mam bardzo mało życia, jak widzicie, tylko trzy serca, co nie jest bardzo dobrą sytuacją, <clears throat> jak na ten moment. Więc słuchajcie, ja bym bardzo chciał się wykopać i dzisiaj pójść do Netheru, więc dzisiaj ustalam taki cel, że na przykład jak tak nie wiem, no znajdę Nether, znaczy Nether, no jak wejdę do Netheru na przykład o minucie, w minucie na przykład 9 filmu, to po prostu będę jeszcze szukać fortecy. Albo że ten film w sumie będzie dłuższy dzisiaj, dobra? Umówmy się, tak? Bo jeszcze <laughs> takie sobie cel ustawię, że poza wejściem do Netheru znajdę fortecę. Tak, wiem, że jest bardzo mała szansa, że znajdę, słuchajcie, fortecę, więc no bardzo bym chciał po prostu wejść do Netheru i jakbym to po prostu zrobił, to już bym był bardzo i to bardzo zadowolony. Z tego, co właśnie doświadczyłem. Słuchajcie, no wykopałem się. Jest noc, czyli najgorsza rzecz, jaka może być na całym świecie. No, nie, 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 nie. Słuchajcie, to nie był dobry pomysł się teraz wykopywać. Dobra. To nie był dobry pomysł. No, jak widzicie, to kielet zrzuciłem <clears throat> trójzębem.
Dobra. Słuchajcie. No. Więc teraz to najchętniej, co ja bym chciał teraz zrobić, to po prostu przeczekać tę noc. Przeczekać i tyle, bo no, ja nie ukrywam. Mam tak mało życia, że to nie jest dobry pomysł teraz wychodzić stąd, bo jeszcze jak widzicie, mam jedno serce i jest noc. I jeszcze tutaj obok jest topielec. Ja bym nie chciał tam wchodzić, więc słuchajcie. No, mi się to bardzo nie opłaca. A, słuchajcie, teraz mam spadki FPS-ów, nie wiem dlaczego. Więc pozwólcie, że troszeczkę zmniejszę może anti-aliasing, żeby były wyższe FPS-y, nie? Bo nie wiem dlaczego tak na tych shaderach to nie wiem, jakim cudem mi one spadają trochę, wiecie? Nie pytajcie, dobra. Teraz jest dużo FPS-ów, nawet 32 to jest nawet wystarczająco. Jak coś to zmienię te FPS-y. I teraz jest chyba jeszcze noc. Mogę zobaczyć. Chociaż nie wiem, czy to jest dobry pomysł. Zaraz będzie dzień. Słuchajcie, to jest bardzo dobrze, że będzie dzień. To jest bardzo dobra oznaka, bo ja nie chcę, żeby tutaj otóż to były zombiaki, że mnie zabiły, wiecie, bo ja nie lubię, jak mnie zabijają. No. Jeszcze słuchajcie, tam sobie zostawię. W tym czasie... Dobra, słuchajcie. Jeżeli chodzi o to, co teraz będę robić, to szukać lawapulki, jak wcześniej mówiłem. No właśnie. I potem jak już wejdę do Netheru, to po prostu poszukam tego. Fortecy. Tak, bo forteca właśnie mi się przyda do tego, żeby, no wiecie, blazy, pałki blazów i z tego potem jak będę szukać takiej rzeczy jak perły Endermana. No właśnie. I to będzie bardzo, i to bardzo potrzebna dla mnie bardzo rzecz, tylko że bez niej tej gry się nie da, słuchajcie, teoretycznie przejść. Więc bardzo bym chciał to znaleźć i będę bardzo zadowolony, jak to znajdę. A teraz może bym wyszedł. No właśnie. Owce.
Owca, druga owca. Więc co teraz muszę uważać na pagórki. A jak zginę, to się <laughs> będę bardzo zły. Będę bardzo, bardzo zły. Jeżeli widzicie spadki FPS-ów, to nie wiem, czego to jest, słuchajcie, wina. Dobra. Słuchajcie, mam jedzenie. To jest bardzo, bardzo i to bardzo ważna informacja. Bo bez tego no raczej bym no nic nie zrobił. Więc ja, słuchajcie, stawiam tutaj piec i niech mi się to przepala. W trybie natychmiastowym, bo naprawdę, jeżeli zginę, to bardzo złe. Więc lepiej, żeby nie zginąć i zrobić jak najszybciej łóżko, się tylko da. Więc dobra, ja mam punkt odrodzenia. Dobra, tutaj muszę zjeść jedzenie i już się mi odradza życie. Dobra. To niech będzie. Dobra. To słuchajcie. Bo też nie chciałem tak robić, żeby na filmach, nie? Wyglądało to tak, jak no nie wiem, jakby to zrobić po prostu tak byle jak, po prostu tak od razu, nie? Żeby wejść do Netheru i bak i zginąć. Nie, po prostu no normalnie to zrobić, nie? Więc ja tak nie będę robić. I mam nadzieję, że ten film wyjdzie i że nie będzie jakoś wyglądać, że szybko na szybko, bo nie. Więc słuchajcie, to będzie na szybko. Dobra, to niech się szybciej to przepala. I tego, dobra, mam już wyższe FPS-y. No, wyższe, bo nie wyższe. Nie wiem, czego to zwinę, wiecie co? Nie wiem, czy shadery wyłączyć, czy nie wiem. Wczoraj miałem, pamiętam, że wyższe FPS-y. Ale to... Dobra, nieważne, i tak nikt w sumie chyba nie zauważy różnicy w tym, co było wczoraj, a co dzisiaj. No dobra, więc trochę drewno zbiorę, bo tak, crafting i z tego czy będzie wiadro. O, jeszcze jedna rzecz. Set. Set. To mi się bardzo przyda, bo to jest podstawa na survivalu, żeby mieć to.
Więc ja sobie zbiorę tutaj jakieś sztabki. No to jeszcze jabłko. Szczęście normalnie. Dobra. To niech to się przepala. W tym czasie troszeczkę sobie teren pozwiedzam, czy nie ma jakiejś lawapulki. No właśnie, bo ona mi się teraz bardzo by przydała. No. Dobra, słuchajcie, wiecie co? Dobra, nie pytajcie. Po prostu. Wiem, ale wyłączę shadery, bo nie wiem, czy mi spadają FPS-y. Nie chcę wiedzieć czego. Nie wiem. Nie wiem, słuchajcie, no niektóre shadery takie są, no nawet niezależnie od sprzętu, to i tak będzie taka, no, takie FPS-y. Bo to może wina shaderów, nie wiem w sumie czego. No dobra, nieważne. Będę jednak grać na normalnym Minecrafcie na razie. A dzisiaj jeszcze po odcinku tam będę sobie tam to wszystko robić, żeby było wszystko dobrze. O, jeszcze taka jedna a propos, po co ja robiłem ten crafting. Dobra, słuchajcie, jeszcze taka a propos. Ja wczoraj poza odcinkiem robiłem, tam ustawiałem sobie rzeczy w programie do nagrywania, żeby to ładnie wyglądało, bo jak wczoraj ktoś oglądał, to słuchajcie, to na pewno tam patrzyłem ten film, tam była taka słaba jakość, że normalnie aż oczy bolały. No i właśnie, się okazało, że tam to nawet Full HD nie było. Więc no, teraz jest 4K i powinno to ładnie wyglądać. <clears throat> Więc tego, dobra. Nie przedłużając, ja tutaj czekam, aż to się przepali i zaraz to ja sobie tam wrócę. A ja idę szukać jakiejś lawapulki. Słuchajcie, na razie sobie wezmę wodę, bo ona się chyba najbardziej przyda. I poszukam tej lawapulki, bo ona będzie dla mnie bardzo i bardzo przydatna. No po prostu chciałabym ją znaleźć i potem się do niej wybrać, bo no tak jak mówiłem, żeby no, ten film nie trwał wiecznie, nie? Bo nie będę wam dawać odcinka, który trwa godzinę i w sumie będę na nim tylko gadać, to tego trochę bez sensu. Więc ja bym chciał bardziej znaleźć coś, żeby no to się udało po prostu. Więc no.
Ja też jak wejdę do Netheru i to oczywiście nie będzie końca serii, bo no będę też budować, nie? I takie rzeczy po prostu, no survival, które będzie dużo trwać, nie? Bo to nie, że przejdę, bo przejść grę to mogę w 3-4 odcinki, nie? Ale chodzi o to, żebym ja to po prostu zrobił tak, żeby to trwało więcej niż 3-4 odcinki, nie? Czyli na przykład, no nie wiem, o, mam lewa polka. 3-4, no nie 3-4, tylko no nie wiem, z 15 odcinków, coś takiego, żeby to trwało, żeby to nie było takie hop siup, tylko żeby to było dłuższe, żeby to jakoś się postarać nad tym w ogóle to zrobić, bo no to, żeby to wam się spodobało, nie? Bo też nie będę robić tak, że to nie będzie się nikomu <laughs> podobało i będę z tego szczęśliwa. Nie, właśnie na odwrót, nie? Żeby to fajnie wyglądało i żeby to dobrze było zrobione, a nie na szybko, nie? Bo też to na tym nie polega, żeby to było szybko zrobione i po prostu, nie? Tylko żeby to było dobrze zrobione i wykonane. No. A więc ja tutaj będę sobie robić właśnie portal do Netheru. W sumie ja się nie uczyłem za bardzo robić szybciej, więc nie hejtujcie. Ja po prostu robię tak, jak to zawsze robię. Czyli po swojemu. Czy po swojemu. No, uczyłem się trochę. I no dotąd mi to za bardzo jeszcze dobrze nie wychodzi, więc mam nadzieję, że wam to się ogólnie spodoba. To serio. No. Ja tak w skrócie mówiąc, bo tego. Dobra. To zaraz będzie w sumie portal gotowy. Nie oszukując się. Oczywiście źle to zrobiłem. Trzeba było to tutaj dodać. I teraz cyk. Kolejna. I tutaj, nie? Chyba tu. Dobra. To niech to dobrze wejdzie. Cyk. I już ostatnia. Lawa, cyk. Ej, mogę już chyba odbudować, nie? Tak mi się chyba wydaje. Jak to wyszło? No pięknie wyszło. Dobra.
Aha. To teraz jeszcze by pasowało pozbierać na krzesiwo, na flint and steel. To nie wiem, czy mi się w ogóle uda. Bo też to nie wiem, czy wyjdzie. Dobra. To już to mam zrobione i to mam zrobione. Ma węgiel? Ma węgiel, dobra. O, tak, respawna nie będę niszczyć, bo jak zginę, to będę trochę zdenerwowany. No bo niestety się od razu na samym spawnie, więc dobra. I nie będę mieć żadnych itemów i <laughs> będzie trzeba zacząć od początku, więc chciałbym, żeby to wyszło i żeby było to dobrze wykonane. W tym czasie będę szukać gravelu, no, żeby mieć na krzesiwo, żeby odpalić portal. Już tam sobie odłożyłem, jak widzicie, żelazo, więc to jeszcze krzesiwo pozbieram, żeby mieć... A, jeszcze tarczę będę musiał, no właśnie, podstawa w netherze. Ogólnie w normalnym świecie, bo ja zawsze o tym zapominam. No to niestety muszę grać na gammie. Na razie, no przynajmniej na dzisiejszy odcinek, a później to spróbuję jakoś ogarnąć, żeby to było dobrze zrobione. Dobra, na razie nagrywam w 140 klatkach, więc powinno być jak najlepiej. I mam żelazo, czyli jednak zrobię sobie ten hełm i <laughs> będę mieć cały set. No, z czego też się cieszę, bo będzie cały set i no będę <laughs> się czuć przynajmniej bezpiecznie. I będę mieć pewność, że w żaden sposób, jakby, no, mogę tak powiedzieć, nie zginę. Więc tego. Jest tu coś poza... Jest! Mam gravel. Mam gravel, widzę. I nie spadnie, mam taką nadzieję. Będzie tu gravel? Znaczy flint? Proszę. Ja nie mam cierpliwości takiej dużej.
Na razie nic nie ma. Więc jeszcze trzeba chwilę tu to pozbierać. Tylko że ja tu nie będę godzinami się... Jest! Mam film, dobra. To od razu stąd wychodzę. I będę jeszcze przepalać sobie. Działa? Działa, to ma nie działać, dobra. Więc wychodzimy. I idziemy do tego, do wyjścia. Więc tego, no to jest noc. Czego? Aha, jeszcze jedna rzecz. Zostawiłem tak potrzebną rzecz, jaką jest łóżko na wystawienie nocy. No mądry jestem. Dobra, szybko. Jest dzień. Tam są ogórki. A ja idę do Netheru. I to w trybie natychmiastowym, bo tam jest szkielet. Mnie już nie dopadnie. Dobra. Słuchajcie. Jestem. Uwaga! W Netherze. Słuchajcie, pierwsza rzecz. Rozglądanie się oczywiście za fortecą. No i ja nie chciałabym zginąć, więc ja tutaj się zabuduję, jeżeli mogę tak w ogóle powiedzieć. I przygotuję się. Tak, zrobię tarczę i hełm, bo trochę słabo będzie, jak zginę od razu. Po wejściu do Netheru. No, będzie pośmiewisko, że wszedł do Netheru i zginął od razu. Więc ja bym chciał od razu tutaj przepalić sobie... O, żelazo. No właśnie. To jest podstawa. Mam drewno, dobra. No to jak mam drewno, to jestem gotowy na wyprawę do Netheru. Dobra, słuchajcie. No to trzeba teraz zrobić tarczę, bo już mam, jak widzicie, tam jeszcze dwa żelaza, żeby było. I pięknie. I ostatnie, i w sumie już więcej nie muszę przepalać, bo będę mieć od razu na hełm. I oczywiście nie zajmując więcej miejsca w ekwipunku, to będzie mi najwygodniej. To zrobić wiadro, tutaj mi nie będzie na razie chyba potrzebne, więc to wyrzucam i to wyrzucam i możemy iść w przygodę po Netherze. Dobra, mam pełne HP, tryb normalny rozgrywki. Idziemy. O, i jeszcze jedna rzecz.
Ja. Słuchajcie, jest trochę lipa, bo ja mam pod F2, nie? Ja pod F2 mam, słuchajcie. No zgadnijcie. Zakończenie nagrywania. I czyli nie zrobię screena na tego. Na tego, czyli jedyne, co mnie będzie mogło później ochronić, to wiecie co? To bastion. Aha. Moi drodzy, zgadnijcie, czego zapomniałem. No, takie oczywiste rzeczy, jaką jest... Uwaga! No niestety, ale... Złota część. No, złota część, bo bez tej rzeczy no, będą mnie atakować. I nie wiem, czy żywy wyjdę. Ja w ogóle przez tych hoglinów i piglinów, więc ja jak najszybciej spróbuję przebiec. Ja wiem, możecie czuć ścinki, a to nie są ścinki, bo jak widzicie, no wcale nie ma ścinek, jest 55 FPS-ów. No dużo, to nie powinno być żadnych ścinek. O, jeszcze to jest mój ulubiony biom, o to chodzi, bo tu są najczęściej fortece. Rzadziej bastiony, ale często też można napotkać tajne bastiony, więc ja bym chciał tutaj znaleźć jak najszybciej coś, co będę mógł wykorzystać do celów oczywistych. O wilku mowa. Bastion. Nie no. No superowo. Tylko że i tak tam nie wejdę, bo zabiją mnie brutale. I już ja nawet nie liczę hoglinów, bo hogliny to tym bardziej. I pigliny. A brutale to w ogóle nie mają do mnie litości, do nikogo. One zabijają od razu. Więc ja bym za bardzo to nie chciał zrobić tego, żeby to tak wyglądało jak, no, można powiedzieć, że po prostu rzecz, którą, no, za którą zginę od razu, więc no, ja bym nie chciał iść. I wiecie co? Ja chyba będę grać jednak na Voxelmapie. No.
Dobra, moi drodzy, ja wracam, bo to nie ma sensu, żeby ten odcinek nawet trwał chyba dłużej, bo nie chciałbym od razu zginąć i tego. Ja po prostu idę, już wracam do portalu, bo zginę zapewne, więc to i tak nie ma sensu na razie grać dłużej, no na szansę, że zginę, nie? Więc no, znaczy takie są moje postanowienia. Więc na razie będę chyba zaraz kończyć ten odcinek. To jest ten Nie, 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 nie. Nie i nie. Ja zaraz zginę. Ja bym bardzo nie chciał zginąć, bo gonią mnie, jak widzicie, w trójkę. O nie, sztuczna inteligencja jest wyższa od umysłu człowieka. Co? Nie! Nie! Dobra. Nie mam pytań. Nie mam pytań. Nie pytajcie, jakim cudem przeżyłem, bo sam nie wiem. Ale dobra. Jem jabłko. I idę stąd. Ja nie będę ryzykować. Ja nie będę ryzykować. Nie, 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 nie. Ja wam tak po prostu nie dam. Nie ma, nie ma, nie dostaniecie się tu. Nie ma szans. Słuchajcie, zagubiony w Netherze. Zagubiony. Zgubiony jestem w tym momencie, bo jak widzicie, no, nie jestem bardzo, bardzo zadowolony tym, że zaraz zginę i jestem na tym biomie, w którym byłem z moim portalem. I tak, tam jest koło. O, co? Oni biegają szybciej? Na tym piasku? Nie wiedziałem. Co jest? Ale to nie jest dobra informacja dla mnie, bo jest jeszcze większa szansa, że zaraz zginę od po prostu piglinów. Tak, piglinów, które są normalnymi stworzeniami w Netherze.
Ja zeskoczyłem stamtąd. Jeżeli trzeba wracać. Dobra. Więc koniec żartów, bo przez chwilę się zrobiło bardzo niebezpiecznie. Jest bardzo niebezpieczne. No teraz mogę zginąć. I żyję. Żyję, bo żyję. Na razie. Dobra, mam spawn na blisko, mam portal blisko. Mam teren bastionu. I na razie jest źle. Dobra. Na razie no to będę kończyć już ten film. Mam nadzieję, że wam się spodobało. Słuchajcie, zachęcam was do subskrypcji. No. Z dzwoneczkiem, że nie ominęły was inne filmy, które w sumie się pojawi jutro w survivalu. No. Więc tego, no jeszcze zostawcie łapkę w górę. No i w sumie tyle. Dobra, zobaczymy w kolejnych filmach. Cześć!